Yy, Witajcie, tutaj Tymoszczuk. Dziś otwieramy sobie y, trzy paczki, trzy saszetki. Więc dobra, zaczynamy. Y, otwieramy pierwszą saszetkę z Lamem. No. Okay. Otwieram. Dobra. Kogo my tu mamy? Y, mamy tak, Payet, Clemens i logo Napoli. Tutaj mamy logo Napoli. Lama, Czecha, Pirlo, trzeci Pirlo. Oj, no dobra, mamy Napoli. Teraz saszetka z Messim. My tu mamy. Mamy tak, Negredo, Albiol, Rising Stara Bruno, mm, Garaja, Commonsa, Ogbonne i ostatnia saszetka z Hummelsem. Mm. Czekajcie chwilę. I saszetka z Hummelsem. Ostatnia. Payet kolejny. Kolejny Clemens. Goalstopper Pepe Reina. Jakobsen. Berezucki. Martinez. No, trzy paczki. Nie sądzę, żeby no, tu kogo. Jedyna rzecz, którą udało się tu zdobyć, to yy, te trzy karty w trzech paczkach. Nie był to jakiś udany, udana, no, słabe karty, powiem. I tyle. No dobra, to cześć. Yy, Tymoszczuk.